Ostatnio z wojskowej racji żywnościowej piłem alkohol. Troszkę wcześniej jadłem frytki, więc zostało nam danie główne. Powitajcie więc pizzę pepperoni. Amerykańska racja żywnościowa MRE, gdzie menu 23 posiada właśnie kawałek pizzy pepperoni. Nie mogę się doczekać, jak to będzie smakować, a przede wszystkim jak to będzie wyglądać. Więc chodźmy to od razu otworzyć, zobaczyć i zjeść. Racja MRE waży około 600 gramów, daje nam okolice 1100-1200 kilokalorii. Cała racja jest mała, można ją fajnie skompresować, ale najczęściej użycie takiej racji w wojsku wygląda tak, że się ją otwiera, wybiera się ulubione nasze rzeczy, a resztę się zostawia. Więc my może od razu przejdźmy właśnie do tego, co znajduje się w środku, bo myślę, że środek jest tutaj zdecydowanie najciekawszy. Cała racja wygląda tak. Opakowanie w opakowaniu, a w środku plastikowe opakowanie na ciepły napój, chemiczny podgrzewacz do dania głównego, bardzo prosta plastikowa łyżka, napój czekoladowy z białkiem, kraker warzywny, ser do smarowania z jalapeno, ciasteczko owsiane, zestaw akcesoriów, za chwilę otworzymy, pizza pepperoni z serem i sosem, tak więc no nie mogę się tego doczekać. Wygląda to ciekawie. Kawałki jabłka w takim przyjemnym, fajnie przyprawionym sosie, to jest naprawdę coś przepysznego. I napój cytrynowy. W akcesoriach za to mamy papier, przydatny do dosłownie wszystkiego, sól, chusteczka nawilżana, kawa, śmietanka do kawy, cukier i co ciekawe, tego w racjach jeszcze nie widziałem, czyli słodzik. Słodzik bez kalorii. No i najważniejsze, czyli guma. Zawsze robię taki zakład przed nagraniem, czy jest to guma miętowa, czy cynamonowa, bo to zawsze będzie jedna z tych dwóch. Obstawiam, że dzisiaj będzie miętowa. Oto jest cała racja żywnościowa. Od razu już tutaj specjalnie dla Was otworzę tę pizzę, bo sam jestem jej bardzo, bardzo ciekawy. I wydaje mi się, że jest to jedyne danie, którego... Czy my to danie robimy na ciepło? Nie. Ponieważ to, co tutaj widzicie, to nie jest opakowanie przeznaczone do robienia w podgrzewaczu chemicznym. Dobra, zweryfikowałem. Pizza jest na zimno. Na ciepło są jabłka w sosie, ponieważ jak widzicie, to jest właśnie opakowanie przeznaczone do chemicznego podgrzewacza. To nie jest. Gdybym ja to włożył do chemicznego podgrzewacza, to bez żadnego problemu woda po prostu doszłaby do środka. Więc jak ta pizza wygląda? Proszę bardzo. Ale mi zapachniało. Oj, przepięknie, naprawdę, no. No nie będę ukrywał, ale pachnie bardzo ciekawie. Pachnie jak taka najtańsza możliwa pizza z jakiegoś marketu. Taka wiecie, no, że sobie siedzi gdzieś obok pieczywa po prostu. Chociaż w sumie to nawet pachnie gorzej. I się cała klei od dołu. Aha, <laughs> tego mam nie jeść. Dobra, to spróbujemy za chwilę. Pozwólcie, że teraz przygotuję całą resztę. Tak właśnie wygląda cała amerykańska racja żywnościowa, gdzie głównym daniem jest teoretycznie ta właśnie maluśka pizza. Pachnie świetnie, ale najbardziej pachnie to. Takie jabłka w sosie z jeszcze tymi przyprawami, które jakieś tutaj są. No pachnie to wręcz przepięknie. Do tego trzy napoje i to, co widzicie. To ciacho jest naprawdę przeogromne. To jest naprawdę ogromne ciacho. Dobra, chodźmy i zjedzmy. Cała racja jest już przede mną i tradycyjnie, jak to w całej tej serii, zaczniemy od dania na ciepło. A daniem na ciepło, dziwo, nie jest danie główne, tylko można powiedzieć deser, czyli jabłka przy pysznym, gęstym sosie.
I to wszystko pachnie wręcz jeny, ale to pachnie. To najbardziej przypomina mi taki zapach przepysznego, fajnego takiego wypełnienia do szarlotki. No, tylko takiego... Ale to jest pyszne. Jest bardzo słodkie. No, dla mnie osobiście za słodkie trochę, ale konsystencja tego jest idealna. Jabłko jeszcze troszkę się trzyma, a ten sos taki słodkawy go wręcz idealnie oblepia. No, naprawdę przepyszny deser. Jeśli chodzi o przyprawy, to jestem w stanie je wyczuć, ale one są takie troszkę nietypowe, troszkę tak bardzo na siebie zachodzą, żeby tutaj coś takiego dokładnie wyczuć, co tam się znajduje. A przede wszystkim jednak ten cukier trochę je przyćmiewa. Mimo wszystko na pierwszym miejscu zdecydowanie jabłka i smak jabłkowy. Jest to przepyszny deser, a na ciepło jest jeszcze lepszy. O, chwila, o, chwila. Jak zobaczyłem teraz to ciastko, to pomyślałem, że zrobimy taką <laughs> niby szarlotkę. Spróbujmy więc na razie tego ciastka razem, bo to wygląda przepotężnie. Wow! Ale to jest pyszne. Idealne połączenie fajnej konsystencji jabłka z genialnie chrupiącym owsianym ciachem. I przez to, że to ciacho jest takie fajne i owsiane, to fajnie przyćmiewa taką słodycz tego jabłka, ale daje taką słodycz bardziej trochę cukrową. Tak więc z początku i kiedy to jemy, fajnie to się równoważy. Na końcu, kiedy już to zjemy, czujemy niestety raz jeszcze dużą ilość cukru albo jakiegoś słodzika. Ale muszę również jeszcze to ciastko przetestować bez tych jabłek. Pachnie wow, naprawdę pachnie świetnie. Przepyszne, bardzo wysokiej jakości ciacho owsiane. I jednak tą słodycz, którą czułem, to jednak nadal głównie pochodziła z tych jabłek. To fajnie taką słodycz przyćmiewa. Naprawdę przepyszne. Jakby te dwie rzeczy są genialne. Gdyby mi ktoś coś takiego podał w jakiejś kawiarni czy w restauracji, byłbym bardzo, ale to bardzo zadowolony. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz cieszyłem się, kiedy jadłem MRE. <laughs> Ponieważ MRE naprawdę jedno słowo, które przychodzi mi do głowy, kiedy jem MRE, to sztuczność. A tutaj wreszcie tego nie czuję. W tych dwóch daniach, które są przewspaniałe. Mam teraz ochotę na napój cytrynowy. Pachnie świetnie, pachnie jak taki najbardziej standardowy napój cytrynowy. Nie wiem czemu, jak to wącham, przypomina mi się Zbyszko. Taki stary, stary napój był. Nie wiem nawet, czy jeszcze nadal istnieje. I tak samo smakuje, jak taki najtańszy możliwy cytrynowy Nie chcę tego nazwać izotonikiem, bo to nie jest izotonik, ale ma taki posmak nietypowy. Jest to smaczne i moim zdaniem bardzo pasuje do tych dwóch dań, ponieważ ma taką bardzo fajną kwaskowość, która przełamuje te dwa dania jeszcze lepiej niż same to robią. Po prostu trzeba to wypić z takim nastawieniem, ok, to jest taki typowy, tani, cytrynowy napój, ale jest naprawdę smaczny. Raz jeszcze jednak troszkę cukru tutaj jest, troszkę za dużo tej słodyczy w tej całej racji. Wiem, wiem, czekacie na pizzę, spokojnie, za chwilę będzie, dosłownie potem będzie pizza, ok? To jest ostatnia rzecz, ponieważ chcę jeszcze przed pizzą spróbować tego sera i tego krakersa. Jadłem kiedyś takie krakersy na 100% w Polsce. To jest taki całkowicie standardowy słony krakers, ale z takim przyjemnym, przyjemnym smakiem. Nie wiem, czy to jest jakieś moje zboczenie po polskich panzerwaflach, ale czuję tutaj troszkę albo jakiegoś kminku, albo czegoś podobnego. Nie wiem dlaczego. Taki słony krakers z jakimiś przyprawami. Pozwólcie, że teraz spróbuję tylko kawę. Pachnie. Okej, nie ma tragedii. Nie ma takiej czystej smoły, która od razu znika i zamienia się w wodę. Jest kawa, która jest kawą, kiedy ją połknę, nadal czuję kawę, a nie wodę. I to samo w sobie już jest dużym plusem wielu kaw instant. Jestem zaskoczony, bo ta kawa jakby jest naprawdę smaczna. Jakby, czy ja tę kawę kiedykolwiek piłem? Ma fajny smak, jest w miarę zbalansowana, pomimo tego, że jest taka mocna, palona, ciężka, taka gorzka, to jest taka bardziej zbalansowana niż wiele kaw, które piłem w racjach żywnościowych. Jest smaczna, jest naprawdę smaczna, jakby wypiłem ponad pół kubka i nie zdałem sobie sprawy kiedy. Kiedy moje kubki są już trochę ogarnięte, już nie czują tych poprzednich dań przynajmniej, to przejdźmy do sera do smarowania z jalapeno. Pachnie tragicznie, jak taki najtańszy możliwy ser topiony, taki bardzo sztuczny, gdzie nie czujemy nic, co jest serem, tylko czujemy taką sztuczność. Sztuczność. To jest dla mnie, jak się powącha ten ser z MRE, to jest coś, co ja nazywam sztucznym amerykańskim serem. Ale nieważne jak pachnie, ważne oczywiście jak smakuje. Okej. Lepiej smakuje niż pachnie, zdecydowanie, ale niestety jednak ta sztuczność tutaj zdecydowanie przeważa, chociaż jest wyczuwalne jalapeno, naprawdę jest wyczuwalne jalapeno. Myślę, że niektórym osobom by to zdecydowanie posmakowało, nawet bardzo posmakowało. Ja nie jestem fanem, ponieważ dla mnie to jakby nie ma praktycznie nic wspólnego z serem. To jest taki wyrób bardzo, bardzo seropodobny. Smakuje całkowicie inaczej niż jakiś ser. Sery topione w Polsce są no inne, no po prostu inne. To smakuje inaczej. To jest taki bardzo charakterystyczny smak amerykańskiego sera. Na pewno są osoby, którym to bardzo posmakuje. Ja ze względu na taką sztuczność daję to troszkę niżej, ale bez problemu zjadłem. Jakby nie mam żadnego problemu aktualnie z jakąkolwiek tutaj rzeczą, żeby ją zjeść do końca. Po prostu mi smakuje, ale to zdecydowanie jest poziom niżej względem wszystkiego innego, co zjadłem dotychczas. A dotychczas mówiąc, przechodzimy do pizzy. Tak więc, oto jest pizza. Wygląda bardzo ciekawie. Śmierdzi takim No śmierdzi, no. <laughs> No śmierdzi czymś, no. To jest bardzo trudno to opisać, ponieważ takie właśnie rzeczy na bazie pieczywa, które są zamknięte szczelnie w tych swoich opakowaniach, one zawsze mają taki charakterystyczny, dziwny smród w MR. I to po prostu przesiąkło tym smrodem. No widzę tu jakiś ser, jakieś pepperoni w kawałeczkach, widzę bardzo zbite ciasto, no i oczywiście tonę sosu. No dobra, spróbujmy. Bardzo, bardzo sztuczne. Wiem, smakuje jak taka najtańsza pizza, jaką znajdziecie w jakichś marketach, tylko taka, która nie przeleżała dzień od bycia odpieczoną, tylko kilka miesięcy. Mam nadzieję, że ketchup to naprawi. Ketchup naprawia wszystkie pizze, tak więc. <laughs> Ale striggerowałem teraz mnóstwo ludzi. O, spróbujmy z ketchupem. Zdecydowanie lepsza. Jest taka mniej sucha, jest przyjemniejsza, lepsza. Kwaskowość, przyjemność ketchupu jeszcze niweluje taki wręcz ciężki, mdły smak tego bardzo dziwnego sosu. Z ketchupem zdecydowanie lepsza. Oczywiście zrobiłem to tylko i wyłącznie dla jaj. Wiem, że żołnierze nie jedzą takiej pizzy z ketchupem, więc spróbujmy jeszcze trochę bez tego ketchupu. Ale różnica. Nie no, z ketchupem jest milion razy lepsza, no co jest? <laughs> Naprawdę. Wow. Powiem tak. Jakąkolwiek pizzę, którą jadłem w życiu z marketów, czyli taka, wiecie, typowa mrożona, która jest odgrzewana i wrzucą gdzieś obok pieczywa i niech ludzie sobie kupują za 2-3 złote. Te pizze z marketów były nieporównywalnie lepsze od tego, bo one często mają jeszcze jakieś dodatkowe warzywa, mają na pewno lepsze sosy, przede wszystkim są mniej zwarte, mają znacznie lepsze ciasto, no więc przez to, że ta pizza musi tu wytrzymać lata, 2 lub 3 lata, no to jednak jest jaka jest. Jest bardzo zwarta, jest ciężka, jest mdła, ale smakuje jak pizza. Brakuje tutaj sosu pomidorowego, jakby tutaj w ogóle nie czuję sosu pomidorowego, tak jakby nie istniał. Głównie czuję ten dziwny ser, troszkę inny od tego i pepperoni, które jest całkowicie inne niż to, co ja tam jako pepperoni u nas. Jednak mimo wszystko jest to smaczne, jest to jakby mi smakuje, ale jest to naprawdę bardzo niskiej jakości produkt, tak? To, co znajdziecie w polskich marketach, jeśli chodzi o dział z pizzą, wszystko, co jadłem z tych działów, na pewno było znacznie lepsze od tego, znacznie lepsze. Nie ma porównania. No i nie będę ukrywał, ketchup zdecydowanie tę pizzę ratuje. Ale to jeszcze nie koniec, jeszcze trochę rzeczy mamy. Na sam początek mamy czekoladowy napój białkowy. Jest ciekawy, ponieważ on jest taki gęsty. On się naprawdę trzyma tej łyżki. Jest taki czemu ja dzisiaj wszystko opisuję jako Więc spróbujmy sobie ten napój od razu. Pachnie ciekawie, pachnie naprawdę czekoladowo. Smakuje czekoladowo, ale jest bardzo słodki. Ma bardzo ciekawą konsystencję. To jest coś na bazie takiego, na bazie gorącej czekolady, bym powiedział. To jest chyba najbliższa konsystencja do tego, co tutaj dostaję. Jest smaczne, jest dobre, ma fajną, bardzo fajną konsystencję, ale raz jeszcze jest słodkie i mamy tego naprawdę dużo. Jakby ja się tutaj zamulę, bo czuję, że to było już bardzo słodkie, to było słodkie, troszkę za dużo tego słodkiego. Mimo wszystko jest to smaczne. Powiedziałbym, że takie trochę lepsze od takich standardowych, bardzo prostych, gorących czekolad w jakichś saszetkach w proszku. Ale to głównie przez to, że robi tutaj robotę naprawdę ta konsystencja.
Mamy jeszcze gumę i do przetestowania chusteczkę nawilżaną. Zaczniemy od gumy. Mówiłem, że będzie miętowa, a jaka jest? Miętowa. Udało się. Fajne są te gumy w MRE, to jest taka nie najniższa jakość, ale smakuje jak standardowa guma miętowa. No i jeszcze muszę przetestować chusteczkę nawilżaną, bo trochę się pobrudziłem. O, nie ma alkoholu. Ciekawe, że nie jest to jakby napisane na opakowaniu, a przynajmniej ja nie czuję żadnego alkoholu. Chusteczka jest wręcz przesiąknięta tą swoją substancją. Pachnie tak bardzo nijako, tak jakby w ogóle nie miał żadnego zapachu. Jest strasznie neutralna, ale działa bardzo dobrze. Tacka wyczyszczona idealnie. Myślę, że takiego podsumowania nie ma co robić, bo bardzo dobrze to opisałem w trakcie, przynajmniej tak mi się wydaje, potwierdźcie proszę, ale myślę, że jestem miło zaskoczony. Bardzo dawno nie jadłem racji MRE, która mi tak po prostu naprawdę smakowała. To danie było przepyszne, to ciacho było pyszne, te krakersy były genialne, ten ser, pomimo tego, że wali sztucznością na kilometr, no smakował mi jakoś, po prostu mi smakował, pomimo tego, że nie ma nic wspólnego z serem. No ta pizza jest moim zdaniem chyba najsłabszym tak naprawdę ogniwem całej tej racji, ale też jest ciekawa. Nie jest to na pewno najgorsze danie, jakie jadłem w MRE, oj nie, do tego jeszcze temu daleko, ale w żadnym przypadku też nie jest najlepsze. Jeśli chodzi o napoje, również mi naprawdę bardzo smakowały. Kawa mnie zaskoczyła, dawno nie wypiłem tak dużo kawy podczas nagrywania zwykłej racji MRE, bo zawsze były okropne. Ten napój cytrynowy pasuje tutaj idealnie do tych dań, bardzo, bardzo fajnie. Ten napój jest bardzo smaczny, ale jest zdecydowanie za słodki. Jakby go jest za dużo, przynajmniej dla mnie. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się jak najbardziej podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, zostawcie łapkę w dół, powiedzcie, co Wam się nie podobało, postaram się to poprawić. A mi nie zostało nic innego, jak po prostu życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.